Drodzy widzowie, dzisiaj obejrzymy z Wami prasę do tłoczenia oleju GARMET-150. Urządzenie przeznaczone jest do mechanicznej ekstrakcji oleju roślinnego z nasion oleistych z wydajnością do 150 kg na godzinę. GARMET-150 jest w stanie wyprodukować olej z takich surowców jak nasiona konopi, gorczycy, sezamu, soi, czarny kminek i wielu innych nasion roślinnych. Zasada pracy prasy jest taka: nasiona słonecznika lub inne nasiona roślinne, oczyszczone z zanieczyszczeń, podają w ślimak prasy, który kieruje surowiec do komory prasującej. W komorze prasującej odbywa się ciągła kompresja, która zabezpiecza dzielenie oleju od makuchy. Ciśnienie wytwarza się z powodu przejścia surowca przez komorę prasującej i formy ślimaka. Przy opracowywaniu i projektowaniu konstrukcji prasy olejowej GARMET wzięto pod uwagę główne wady i zalety innych śrubowych pras olejowych oraz zastosowano bardziej niezawodne i wysokiej jakości materiały, co pozwoliło uzyskać jedną z najlepszych pras do obróbki nasion oleistych na rynku i zwiększyć ich żywotność. Jest możliwość regulacji szczeliny, dzięki jakiej można regulować średnicę makuchy i ciśnienie. Prasa wyposażona jest w mocną przekładnię i silnik o mocy 7,5 kW. Dziękuję za obejrzenie wideo. Daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienie, żeby nie przegapić naszych nowych filmików. Jeżeli jesteś zainteresowany lub masz pytanie, zadzwoń pod numer, a nasi menedżerowie pomogą Ci wybrać produkt do Twoich potrzeb.